Witam w kolejnym materiale przygotowanym przez serwis GameClash. Tym razem prezentacja gry Władca Smoków. Jest to gra umiejscowiona w świecie fantasy, w której celem gracza jest pokonywanie NPC-ów i wykonywanie questów. Gra składa się z takich elementów jak levelowanie, wykonywanie zadań, zarządzanie ekwipunkiem, kontakt z innymi graczami i eksploracja świata. Na początku gry należy wybrać postać. W czasie gry zdobędzie się trzech innych towarzyszy, którzy będą wspierać głównego bohatera. Zarządzanie grupą, którą gracz pokonuje następne hordy wrogów, jest ważnym elementem gry Władca Smoków. Można oczywiście ulepszać dane postacie poprzez podarowanie im wierzchowca, uzbrojenie go w broń czy zbroję. Można również dołączyć do ekipy smoka. Skuteczna gra we Władcy Smoków polega na odpowiednim dopasowaniu w daną kombinację towarzyszy i ich ulepszeń, co pozwoli na najbardziej efektywną rozgrywkę. Interfejs gry jest prosty. W lewym górnym rogu znajduje się panel gracza, w prawym górnym rogu informacje o lokacji, w lewym dolnym rogu czat, zaś w prawym dolnym rogu przyciski interfejsu, takie jak zadania. W prawej części ekranu znajduje się również okno zadań.
Oprawa graficzna jest ładna, może i nie jest najwyższej jakości, jeżeli chodzi o technikalia, jednak stylistyka nadrabia ten fakt. Modele postaci, jak i tła zostały wykonane ze starannością i są bardzo klimatyczne, pasujące do świata fantasy. Podsumowując, Władca Smoków to gra na długie godziny. Gra posiada ciekawą kampanię fabularną, jak i opcję eksploracji bardzo ładnych lokacji. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału GameClash i odwiedzaniu naszej strony. A co wy sądzicie o tego typu grach? Czy lepsze są przeglądarkowe MMO, czy jednak te wymagające instalacji? Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzu. Pozdrawia serwis GameClash.